Witam serdecznie, kochani spod znaku Skorpiona, w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na luty. Zaczynamy czytanie tu od postawienia kart na sprawy takie materialne, związane z pracą, finansami i jak na razie wygląda to nie najgorzej. Zapytamy o plany, przedsięwzięcia, czy tutaj trzeba się tym martwić, albo czy może się trzeba czegoś spodziewać nietypowego. I także wasze samopoczucie oraz zdrowie. Bardzo ważny temat, dlatego także o to pytamy. Zanim przejdziemy do samego czytania, nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję kanału, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Możecie udostępnić to czytanie komuś, kogo mogłoby zainteresować. Podejrzewam, że innego Skorpiona, nie? Ale dobrze, <laughs> popatrzmy, co tu karty mówią. I tak jak mówiłem, w tych sprawach materialnych nie wydaje się, żeby było źle. Mamy i siódemkę denarów, jak i dziewiątkę denarów, ale też i wisielca. I teraz tak, do wisielca dojdziemy, ale siódemka denarów w dużej mierze mówi w tych kwestiach o tym, że sprawy są na dobrym kursie, jesteście na dobrej drodze, będzie w tym miesiącu wszystko się rozwijało tak statecznie w odpowiednią stronę, tak? Czyli będzie powolutku sobie rosło, będzie się rozwijało, będzie szło w tym dobrym kierunku. I moi drodzy, mamy tego wisielca, on tutaj mocno jest połączony z tą siódemką denarów, wskazując na to, że jeżeli jest coś takiego niepewnego, jeżeli jest też coś, co byście planowali jednak zmieniać, ale nie jesteście na 100% przekonani, czy robić jeszcze to w tym miesiącu, czy nie. Tak? To w tym momencie wydaje się, że warto odrobinkę się wstrzymać, warto jeszcze raz wszystko przemyśleć i może podejść do tego, nie mówię od razu koniecznie, że dopiero gdzieś tam w marcu, tak? Ale na pewno dać sobie więcej czasu, niż byście zakładali na to, na rozwój tej sytuacji, na przemyślenia, na przygotowania i dopiero wtedy z tym ruszyli, więc raczej bym powiedział też tak pod koniec lutego, jak już z początkiem marca. To może mieć na przykład duże znaczenie, jeżeli myślicie nad rozpoczęciem szukania nowego zajęcia, nowej pracy, Skorpiony. W tym wypadku by to właśnie idealnie się wpisywało w to, że jeszcze trzeba odrobinkę poczekać, że nie ma co jakoś tutaj szarżować, jeżeli właśnie się zastanawiacie nad pewnymi rzeczami, czy już ruszać, czy jeszcze nie, to odpowiedź jest jak najbardziej, że plan jest ok, ale że czas jeszcze może nie jest idealny do tego. Za to dziewiątka denarów wskazuje na dobrobyt. To jest karta dobrobytu. No, w kwestiach związanych z finansami, z pracą, tak, kwestiami materialnymi, dziewiątka denarów jest najlepszą, znaczy no może nie najlepszą, ale jedną z lepszych kart, którą byśmy chcieli widzieć w takim rozkładzie. I ona oznacza, że nie będzie tutaj Wam brakowało. Tak? Może oznaczać wzrost może zarobków, może oznaczać wzrost tego, że no okej, to może być takie troszkę relatywne, że mieliście wydatki wcześniej, więc teraz w lutym będzie spokojniej, więc będziecie mieli więcej teraz niż zazwyczaj, tak? Więc ta dziewiątka denarów, jeżeli spodziewacie się, czy może dostaniecie jakąś tam dodatkową kwotę z jakiegoś tytułu, niektórzy czekają na takiego typu rzeczy, się zastanawiają, czy to już teraz, czy później. Wydaje się, że akurat to będzie właśnie teraz, ta dziewiątka denarów by na to wskazywała. Tak samo jest to karta, która wskazuje na sukces sprzedaży i zakupu. Tak? Więc jeżeli w lutym myślicie o jakimś poważniejszym, tak, zakupie, jakiejś poważniejszej transakcji, to widzę, że faktycznie w tym połączeniu całościowym wtedy by to wskazywało na to, że z jednej strony no, trzeba będzie może troszkę poczekać, ale jeszcze w tym lutym pewnie pod koniec by się udało to sfinalizować i w fajny sposób, tak? Więc to jest dobry miesiąc na to. Jeżeli chodzi o wasze plany przedsięwzięcia, wiecie co, tu bardziej skupiłbym się na jakichś takich konkretnych rzeczach, tak? Więc nie rozdrabniałbym się. Jest koło fortuny, jest karta księżyca, jest karta cesarzowej i okej, te karty w po kolei znaczą no, różne od siebie rzeczy, ale w połączeniu, szczególnie w kontekście rzeczy planowanych, rzeczy, które chcemy zrobić w przyszłości, one wskazują na pewną ciągłość, na ciągłość i skupianie się i rozwijanie tego, co już robimy, albo przynajmniej robienia czegoś takiego długofalowego. To widzę, że będzie przynosiło konkretne rezultaty, będzie działało, będzie ok, skorpiony, tak? Więc jeżeli chodzi o takie przedsięwzięcie jak no, może dieta, czyli chęć zrzucenia paru kilo, może ćwiczenia, no to też się pewnie wiąże z zrzuceniem paru kilo, ale no, chodzi głównie o takie rzeczy, które są ciągłe, tak? Takie, które Takie, które no, robimy powiedzmy tam raz w tygodniu, ale co tydzień, tak? Więc tu takie przedsięwzięcia jak najbardziej warto się na nich skupić, one będą działały i będą przynosiły pozytywne rezultaty. Ale takie jakieś nowe rzeczy, takie plany troszkę bardziej szalone, troszkę bardziej takie niesprawdzone, w tym wypadku akurat nie jest to prawdopodobnie najlepszy czas, najlepszy miesiąc dla Was, Skorpiony, żeby no, tam eksperymentować, nie, ze sprawami jakimiś. Karta Księżyca wskazuje właśnie na to, że po połączeniu, to ja mówię, to jest takie dość mocne połączenie, takie zamknięte może nawet można by było tak powiedzieć, żebyśmy jednak skupili się na tym, co nie jest nam obce. Tak? Więc nawet jeżeli ktoś by tam do Was przyszedł z jakąś całkowicie odstrzeloną nową propozycją, to okej, warto rozważyć, ale może nie forsować tego w lutym, nie robić tego na siłę, tak? To jest ta rada kart. I teraz, raczej rada jeszcze będzie, tak? Rada jeszcze będzie, ale to jest ta taka dodatkowa rada tutaj w ramach tych planów. Jeżeli chodzi o wasze zdrowie, samopoczucie, Skorpiony. Energii to wy macie dużo. Jesteście, no a skorpiony ogólnie to są raczej z tych takich bardziej ruchliwych i energetycznych istot. Ja nie mówię o tych skorpionach, co tam biją tą kłójką na ogonie, ale o was, tak? Mówię konkretnie. Kochani, energia dużo jest i będzie jej. Będziecie także czuli taką siłę do działania. Raczej nie ma tu specjalnie obaw przed tym, żebyście się mieli czegoś nawabić, coś by miało was tam specjalnie łapać, albo jeżeli tak, to bardzo szybko będzie mijało. Ale jest tu bardzo mocny nacisk na to. Mam wrażenie w ogóle w wielu znakach zodiaku, teraz ostatnio jak robiłem te rozkłady na luty, wydaje się, że no, ta intensywność, która była w ostatnim czasie, nam nie służy i trzeba no, jednak znaleźć troszkę albo zacząć przynajmniej myśleć o odpoczynku, bo wy, Skorpiony, widzę, że jeszcze teraz pewnie nie, ale w ciągu tego miesiąca możecie no trochę, wiecie, za bardzo się wysilić, nie? Macie jak najbardziej tą energię, macie tą siłę, ale ona nie jest niespożyta. Więc w tym wypadku warto jak najbardziej zastanowić się chociaż, albo przynajmniej zorganizować sobie chociaż kilka dni w tym miesiącu takich, w których sobie odpoczniecie, bo i siódemka buław, i dziesiątka buław mówią o przepracowaniu, o zbyt dużej ilości rzeczy, którymi się zajmujemy i wtedy to przekłada się na przemęczenie i trzeba to będzie zaadresować. Więc kochani, jeszcze jedziecie na tym baku paliwa, które macie, ale liczcie się z tym, że powolutku już w lutym będzie się wyczerpywał i jeżeli nie zaadresujecie tego problemu, tak, to w marcu możecie, wiecie, się już troszkę wykoleić, nie? W marcu może albo pod koniec lutego będzie już widać, że jedziecie na oparach. To jest to przesłanie kart na to samopoczucie i zdrowie dla Was, Skorpiony. A teraz zobaczmy, co karty chcą powiedzieć. Ja tutaj może troszkę posunę te kwestie właśnie takie z pierwszego rozkładu i postawmy karty na sprawy prywatne. Tak? Skorpiony. Zobaczmy, co tu najpierw karty mówią o kontakcie z bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi, czyli tymi ważnymi osobami. I okej, no widzę, że tak troszkę będziecie chcieli się może no nie powiem, że odciąć od razu od tej sfery życia, ale na pewno nie będzie to szkodziło niczemu. Ale teraz stawiamy karty na coś zdecydowanie ważniejszego. No, moje drogie Skorpiony, pytamy tu o miłość i to będzie interpretacja dla osób, które są w związku, jak i te, które szukają miłości, więc single, nie martwcie się, pamiętam zdecydowanie o Was. Ale jeżeli chodzi o właśnie ten kontakt z tymi ważnymi dla nas osobami, jest jedna konkretna rzecz, która od razu się tu rzuca w oczy i moi drodzy, as mieczy. As mieczy wskazuje na to, że będziecie musieli pewnie komuś pomóc. Będziecie musieli postarać się, żeby pomóc komuś załatwić jakąś rzecz, poradzić sobie z problemem. Ktoś będzie na was polegał. Ktoś będzie w takim bardzo krok po kroku przedstawieniu, ktoś ma z tych ważnych dla was osób problem w lutym, tak? Radzi sobie z nim tak aby i wydaje się, że z waszą pomocą jak najbardziej poradzi sobie z tym problemem, ale to nawet i przy waszej pomocy nie będzie aż tak łatwe. Więc może to wskazywać na to, że to jest taki dość konkretny problem, tak? To jest jakaś taka rzecz, z którą no, może nawet ten ktoś sobie w ogóle nie poradzić, więc wiecie, no, wasza pomoc jak najbardziej w tym momencie wskazana by była. Ja bym tu widział, no może ktoś z waszych bliskich nie jest specjalnie ruchliwy, a musi gdzieś coś tam załatwić, to jest osoba starsza załóżmy i niespecjalnie też już ma tyle energii, żeby sobie z tym radzić. Może Może ktoś jest chory i trzeba właśnie troszkę takiej opieki nad nim lub nad nią roztoczyć. Może to jest ktoś z waszych podopiecznych dzieci, kto ma jakiś tam problem, załóżmy w szkole, tak? I trochę by trzeba było nad tą osobą przysiąść, żeby jej pomóc tym. No, może to być też, wiecie, dobry przyjaciel, który na przykład się rozstaje, wychodzi z związku i tego wsparcia od was potrzebuje. Bardziej As Mieczy mówi o takim aktywnym wspieraniu, takim faktycznie działaniu, tak, niż tylko, wiecie, wysłuchaniu. Wysłuchanie jest zawsze przydatne i zawsze ta emocjonalna pomoc no, jest mile widziana, ale tu bardziej chodzi o coś konkretnego, o coś, no nie wiem, pomóc w przeprowadzce, tak, załóżmy. Więc to jest taka konkretna rzecz, w której, wiecie, podnosimy rzeczy i zanosimy i robimy, nie? Ale poza tym tak naprawdę widzę taki hiatus, tak? Takie ładne słowo, dawno nie używałem tego słowa. A na kamerze, tutaj przed kamerą to nie mam pojęcia, czy w ogóle. Chodzi o to, że będzie tak troszkę pustawo na tym waszym kalendarzu, jeżeli chodzi o no, spotkania, jakieś interakcje konkretne i tak dalej. Ja mam tu wrażenie, to jest tak jakby jest tu siódemka buław, jest karta pustelnika, że albo wy konkretnie, albo wy i część osób z waszego otoczenia, no z tych właśnie ważnych dla was osób, no troszkę wyprztykaliście się, mówiąc kolokwialnie, z energii, żeby organizować jakieś nowe rzeczy, żeby tam spotykać się, jeździć na jakieś, nie wiem, razem rauty i tak dalej. Ja wiem, że niby karnawał jest tak dalej, ale kochani, no w tym wypadku wydaje się, że nie za bardzo będzie wiele osób, które będą chętne do jakichś takich spotkań, do jakichś takich interakcji, więc tym samym też pewnie będzie tego mniej dla Was, ale mam wrażenie, że to będzie Wam w jakiś sposób pasowało. Tak, że okej, ja nie mówię, że macie się zamknąć w tej pustelni, ale czasami, wiecie, z tydzień, dwa, wziąć sobie dwa oddechy od tych bliskich, bo każdy z nas dobrze wie, że czasami może ich być za dużo, nie? Ale to w żaden sposób też nie jest złe, nie? Przecież. Kochani, jeżeli zaś chodzi o te kwestie związane z miłością, mam tutaj... Najpierw zacznę od interpretacji dla ludzi, którzy są w związku. Więc skorpiony, jesteście w związku, macie już tego ukochanego, tą ukochaną, nie szukacie miłości i w tym wypadku, no powiem Wam, że tu będzie dobrobyt, tak? Tu będzie dobrobyt. Znowu mamy dziewiątkę denarów, więc niczego Wam w tym związku nie będzie brakowało, nie będziecie czuli się, nie wiem, ignorowani, Ta druga strona będzie otwarta, będzie także szukała tych interakcji z wami. Tu wiecie, może się zamkniecie od rodziny i przyjaciół i sami będziecie sobie w te oczka patrzeć, ale trochę ważniejszą rzeczą, jeżeli jesteście w stanie to uwierzyć, jest tu połączenie karty gwiazdy i karty śmierci. O matko, nie martwcie się, śmierć nie jest zła w kartach Tarota, ona jest neutralna, bym powiedział, z takim nawet podszyciem całkiem pozytywnym. A mianowicie oznacza to, że będziecie robili jakiś ekscytujący dla was, tak, jako pary, plan na przyszłość. Karta gwiazdy mówi o patrzeniu takim optymistycznym w przyszłość właśnie, na te nadchodzące dni. Może nie nawet te najbliższe nadchodzące dni, ale takie, wiecie, no załóżmy na wakacje, tak? Czy tam w okresie letnim. A karta śmierci wskazuje na to, że ten plan, on się może całkowicie pojawić, albo się zacznie tak w pełni krystalizować w tym okresie lutego. Więc widziałbym dużo fajnych interakcji razem, gdzie podczas tego spędzania czasu wpadacie na super pomysł, co zrobić razem, tak, skorpiony, gdzieś może gdzie pojechać, zrobić coś fajnego, co może, wiecie, okej, dobra, jeżeli jesteście na początku swojej drogi, bo ja tak się trochę zapędziłem, jakby byście już tam byli z 10 lat ze sobą, to ten plan patrzenia w przyszłość nie musi być związany z wyjazdem czy z fajną rzeczą, którą zrobicie, ale on może oznaczać taki konkretny krok, nawet do którego byście się bardzo zapalili. Może chcecie się do siebie wprowadzić, może oświadczyny, tak? Albo przynajmniej mowa, tam planowanie o ślubu i tak dalej. Wiecie, takie poważne zmiany to także mogą być, więc no wiecie, jesteście w związku, ale przecież może jeszcze nie zrobiliście, nie odhaczyliście tych wszystkich budek, które są do odhaczenia w takiej relacji. Więc kochani, no tu ciekawie jest. A teraz, jeżeli jesteście singlami, szukacie kogoś, to no, wydaje się, że luty jest otwarty. Czasem jest to dobry czas na łowy, tak? Bo <laughs> z jednej strony faktycznie wydaje się, że nawet w tych jakichś tam aplikacjach, zależy jak szukacie, nie? Będzie obfitość, jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, kandydatów lub kandydatek, tak? Tu akurat nie będzie brakowało osób, które by były także zainteresowane i otwarte. Wiecie, czasami wystarczy ta jedna osoba, tak? I wtedy, jeżeli twierdzicie, że w taki sposób się nie bawicie, to może się pojawić taka w waszym otoczeniu, albo przynajmniej dać o sobie znać, taka jedna konkretna osoba, ale wtedy ta dziewiątka denarów by oznaczała taki pełen pakiet, tak? Że to jest ktoś, kto faktycznie od razu widać, że no, może jeszcze nie jesteśmy razem Albo jesteśmy zupełnie na początku swojej drogi i może się jeszcze nie znamy w pełni, więc nie rozumiemy wszystkich zależności, ale no tak patrząc tak troszkę z zewnątrz, jest to człowiek, który mógłby mi dać wszystko to, czego potrzebuję, tak? Czyli te, wiecie, te budki, mówiąc znowu o tych budkach, taką listę, żeby wiecie, no był taki, taki, taki i taki, okej, jest, wpasowuje się w ten ideał, przynajmniej początkowo, powierzchownie, tak? Ale jak pogrzebiemy trochę dalej, no to może się to troszkę zmienić, ale bardzo obiecujące to będzie. I właśnie to będzie na tyle obiecujące, że będziecie tą relację mogli rozwinąć w przód. Będziecie mogli zrobić z nią więcej i będziecie cieszyli się na to, co by było w przyszłości. A karta śmierci może po prostu mówić o zmianie tego, że wiecie, byliście singlami, a już nie jesteście. Nie? Więc to jest ta zmiana, tak? Ta albo odmiana też losów takich, że wcześniej nie było zupełnie nikogo, był też hiatus znowu, tylko że w tym kontekście, a teraz nagle faktycznie pojawia się więcej takich no kawalerów i pannic. No, wiecie o kogo chodzi. Dostępnych osób do ewentualnego właśnie stworzenia czegoś więcej. Tego Wam jak najbardziej życzę. Zobaczmy teraz, jaki jest ważny znak zodiaku dla Was. Tylko podkreślam, że to może być ascendent, znak słoneczny, więc księżycowy. Wydaje się, że koziorożec jest w tym miesiącu dla Was ważny, więc osoby, które są w Waszym otoczeniu i są spod znaku koziorożca, no, te interakcje z nimi, wpływ ich na Was i Was na nich będzie większy, tak? Będzie nasilony. Więc no, tu trzeba na te osoby zwrócić uwagę. Ja nie mówię od razu, że to będą te najlepsze interakcje, one to będą te takie najbardziej istotne, tak? Czyli na przykład może ta osoba, która ma ten problem, czy będzie miała ten problem, to właśnie taki koziorożec jest, nie? Więc tu miejcie na to uwagę. I teraz zobaczmy, kochani, co tu karty mówią o ewentualnej przeszkodzie. Siódemka pucharów to nie jest konkretna przeszkoda. Mamy też dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę i mamy także radę kart. No dobra, Patrzymy i teraz, ok, ja zacznę od rady kart od razu. Macie się skupić na sobie. Tak? Karta cesarza niezmiennie oznacza, że macie się skupić na sobie, na swoich potrzebach. Ja nie mówię, że teraz macie być jakimiś strasznymi egoistami i narcyzami, ale no więcej niż zwykle. No, najwyraźniej nie za dużo zwracacie uwagi na siebie. Troszkę może to widać w tej kwestii przepracowania, nie? Dobrą rzeczą, która idzie w waszą stronę, to jest to, że wszystko, co potrzebujecie i macie do zrobienia na luty, to wam się uda, tak? Może nie będzie to łatwe, może właśnie to będzie troszkę męczące, ale ostatecznie, wiecie, wyjdziecie z tego miesiąca obronną ręką. A siódemka pucharów jest taką ewentualną przeszkodą. Ona z reguły nie mówi o jakichś konkretnych przeszkodach, ale wskazuje trochę na to, że może być zbyt wiele rzeczy do wyboru i żeby się skupić na tych naprawdę ważnych, tak? W tym wypadku, w tym całym miszmaszu. Więc to, co było tu powiedziane z planami, może też w tym kontakcie z znajomymi, z bliskimi, też żeby skupić się na tych naprawdę istotnych rzeczach i może przez to, że się skupicie na tych istotnych rzeczach, w tym wypadku może trochę też na sobie, też dobrym rozwiązaniem będzie to, żeby aż tak dużo się nie angażować w te różne rzeczy, które by miały się w innym wypadku dziać. Więc moje drogie skorpiony, ciekawy bardzo rozkład, tutaj bardzo obiecujący dla Was. Tego Wam jak najbardziej życzę na luty i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!